Niech Termorobot MC Smart stanie się Twoim najlepszym kuchennym pomocnikiem. Z nim zaplanujesz więcej smacznych i różnorodnych dań, a gotowanie będzie szybkie i proste. Od czwartku w Lidlu i na Lidl.pl z kuponem Lidl Plus. Termorobot MC Smart z Wi-Fi aż 700 zł taniej. 1799 zł. Wszystkie akcesoria do Termorobota MC Smart aż 40% taniej. Naczynia żeliwne, garnek lub patelnia również 40% taniej. Już od 59,99.
Nowy odkurzacz Dyson V16 Piston Animal Submarine ma potężną moc ssania i technologię przeciw plątaniu włosów. Obrotowe stożkowe szczotki skutecznie usuwają długie włosy i sierść. Nowa elektroszczotka automatycznie dostosowuje moc ssania do każdej powierzchni, a nowy pojemnik z funkcją kompresji ugniata kurz. Wbudowane akcesoria łatwo sprzątają każdą powierzchnię, a dodatkowa elektroszczotka myje czystą wodą przez cały czas sprzątania. Najmocniejszy odkurzacz bezprzewodowy Dyson z technologią przeciw plątaniu włosów. Kup na Dyson.pl.
Pewnego razu czerwony kapturek wiózł babci wafelki Roshen.
To był ogromny wilk z wielkimi zębami.
Wafelki Roshen i chrupali długo i szczęśliwie.
Czy wiesz, że po 45 roku życia spada gęstość kości, co może prowadzić do osteoporozy?
Ale to nie wyrok.
Bonevum to lek z wapniem i witaminą D dla mocniejszych kości.
Biorę Bonevum, bo chcę być długo sprawna. Bonevum, bo chcę być bezpieczna. Bonevum, bo dbam o przyszłość.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Rodzina tak się mną opiekuje, więc ja opiekuję się nimi. Pożyczam im mój sudokrem, bo jest nie tylko dla dzieci, ale dla każdego. Siostrzyczka stosuje go na otarcia, które psują vibe. Ten gagatek używa go, gdy się zrani, a wujaszek używa go na otarcia od roweru i biegania. Sudokrem pomaga całej rodzinie! No i jest świetny na odparzenia od pieluch. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą. Sudokrem dla każdego!
Dzieciaki znowu mają fajne nagrody.
A dla nas co?
Jeśli pluszaki to nie twoja bajka, to zbieraj naklejki w aplikacji i wymieniaj je na coś zupełnie nowego, coś wyjątkowego.
Daj się porwać Biedromanii. Wymieniaj wirtualne naklejki na kody rabatowe na nagrody w sklepie internetowym Biedronka Home. Tak, w tym roku jeszcze więcej nagród. Biedromania i gang Biedroniaków czekają w Biedronce.
Dbasz o dobre samopoczucie? Zadbaj też o swój portfel z DOS.pl. Sprawdź produkty redukujące zmęczenie i inne suplementy diety wspierające Twój organizm. Teraz w ofercie 3 + 1 za grosz. DOS.pl. Dbam o zdrowie i urodę.
Nie wiem, jak mama to robi, że pamięta o wszystkim, a już zwłaszcza, kiedy mam przerwę. Nawet jak ma dużo pracy, potrafi znaleźć chwilę na swoje pasje, a przy tym troszczy się o siebie i o nas. I ma to chyba po babci. Obie lubią mieć zdrowie pod kontrolą. I o mojego brata, który wie, co to dobra zabawa, ale trzeba mu wciąż przypominać, żeby się nie spóźniał. Szczególnie na ważne spotkania, te warte zapamiętania i uwiecznienia. Z małą pomocą.
Dlaczego wybieram Viledę? Bo moje dzieci nigdy nie dają za wygraną. Dzięki teleskopowym linkom Vileda Infinity Flex rozkłada się do 2 metrów. Wypróbuj i przekonaj się. Vileda Infinity Flex. Vileda. W domu wszystko jest w porządku.
Jadą, jadą nowi goście.
Czy to będzie hotel, czy jakiś agro?
Nowy sezon.
Witajcie!
Nowe piękne miejscówki.
Tutaj widać ogrom pracy.
I spektakularne wpadki.
O, no właśnie.
Ojojo.
Za powietrze trzeba będzie zapłacić.
Za wszystko będzie wystawiony rachunek.
Werble.
Nowy sezon. Bitwa o gości. W sobotę o 21:35 w TVN Style.
Gra nabiera tempa. Przed wami etap, który może zmienić wszystko.
Łap tego, babka.
Tak, zatrzymał się i... No nie zróbcie nam tego drugi raz. Nie będę się bawić w takie chamskie gierki.
Gdzie ja trafiłem? Jest tu jeszcze jakiś facet?
Biorę moskitiery.
Chłopek, spokojnie no.
Nie, bo ja pływać nie potrafię. O nie, o nie, o nie!
Afryka Express. Nowy sezon w sobotę o 19:45 w TVN. Chaos rządzi w twoim domu. Nie ma w nim dla ciebie miejsca.
Czułam, że jeszcze trochę rzeczy i naprawdę zaczną lecieć przez balkon.
Dorota Szelągowska i Agnieszka Witkowska zrobią z tym porządek.
Będzie ciasno, emocjonalnie.
Ogarniemy graty i pokażemy, jak małym kosztem tchnąć nowe życie w mieszkaniu.
Pogromcy chaosu. Nowy program od niedzieli o 17:55 w TVN.
Mam syna, który jest w związku z innym mężczyzną.
Widać, że są szczęśliwi, że chcą być razem, że zależy im na sobie.
Chciałabym też móc celebrować to, że moje dziecko żyje w szczęśliwym związku.
Mam wnuka, który żyje z partnerem ponad 7 lat. Od razu mi się spodobał, zresztą całej rodzinie. Teraz spędzamy razem święta, imieniny, odwiedza. Bo jak się kogoś kocha, to obojętne, czy jaki jest, ale się go kocha.